Modlitwa o przebaczenie za grzechy. Dobry Jezu, moje serce pełne jest żalu za całe zło, które popełniłem ja i moi bliscy. Błagam, wybacz nam wszystkie niegodziwości. Tak wiele popełniliśmy grzechów i tak bardzo Cię za nie przepraszam. Jezu, zostałeś ukrzyżowany również przeze mnie i moją rodzinę. Każdy z nas codziennie dopuszcza się grzechu. Jesteśmy słabymi ludźmi i tak grzesznej natury. Błagam, niech Twoja przenajświętsza krew obmyje nas z całego zła, które jest w naszym życiu. Zważ, że pragniemy być dobrymi ludźmi, ale tak łatwo nam się pogubić. Zbawicielu, zrobię wszystko, by się zmienić, by pokazać Ci, jak bardzo Cię kocham. Proszę, oświeć mój umysł i umysły członków mojej rodziny, byśmy już zawsze byli blisko Ciebie, byśmy umieli odeprzeć wszelkie pokusy szatana. Oddaję Ci moje serce. Postanawiam słuchać Twoich słów na każdy dzień. Zawsze żyć Ewangelią. Błagam, pozwól mi i moim najbliższym spotkać się z Tobą w Królestwie Bożym. Amen.